Witam! Jeśli chciałbyś wypoczywać na takiej plaży, jeżeli chciałbyś odwiedzić takie miasteczka, jeżeli chciałbyś oglądać takie zachody słońca, to jest to odcinek dla Ciebie. Zapraszam. W dzisiejszym odcinku z cyklu Najpopularniejsze wakacyjne kierunki chciałbym przedstawić Wam Kalabrię, czyli region znajdujący się na samym czubku włoskiego buta, który 3 lata temu urzekł nas wspaniałą kuchnią, lazurowym kolorem morza, otwartością ludzi i przepięknymi klimatycznymi miasteczkami. Zacznijmy od kilku informacji praktycznych. Kalabria to najdalej wysunięty na południe region kontynentalnej części Włoch. Leży między dwoma morzami, Tyrreńskim i Jońskim. Jest to jeden z biedniejszych regionów, słynący z pysznej kuchni i tego, że słońce świeci tutaj przez 320 dni w roku. Czas przylotu to około 2 godziny. Za obiad w restauracji zapłacimy od 20 do 25 euro, wino to koszt około 12 euro, pizza od 7 do 15 euro, oczywiście w zależności od miejsca, gdzie jemy. Wynajem samochodów to około 60-70 euro za dzień. Sezon trwa od maja do października. Decyzję o wyborze Kalabrii na nasze kolejne wakacje podjęliśmy dość spontanicznie. Nie ukrywajmy, że nie jest to region, który jako pierwszy przychodzi nam na myśl w momencie, gdy wyobrażamy sobie miejsca, do których chcielibyśmy jeszcze w życiu polecieć. A tu proszę bardzo, był to jeden z naszych najbardziej udanych wyjazdów, bez żadnych oczekiwań, a z mnóstwem pozytywnych zaskoczeń. Wycieczki fakultatywne, z których skorzystaliśmy, to rejs na Wyspy Liparyjskie oraz odwiedzenie miasta Taormina, które znajduje się u podnóży Etny na największej wyspie na Morzu Śródziemnym, czyli Sycylii. Zobaczcie relację. Pierwszą wycieczką, którą odbyliśmy, był rejs na Wyspy Liparyjskie. Na początku zacumowaliśmy na wyspę Vulcano, gdzie mogliśmy zobaczyć szczyt imponującego krateru wulkanu. Kolejnym przystankiem była wyspa Lipari, słynąca z wąskich uliczek, małych sklepików i oryginalnej morskiej kuchni.
Wisienką na torcie była trzecia wyspa, Stromboli, na której znajduje się jeden z najaktywniejszych wulkanów w Europie. Rejs jest naprawdę niepowtarzalny, dlatego warto wybrać ten region, żeby go odbyć. Jednak dla osób mających chorobę morską polecamy zabrać Aviomarin. Drugą wycieczką fakultatywną była wyprawa przez Cieśninę Messyńską na Sycylię, do jednego z najpiękniej zlokalizowanych miasteczek, jakie w życiu widziałem, Taorminy. Malownicze uliczki, stare zabytkowe kamienice przyozdobione sycylijską ceramiką sprawiają, że wciąż czujemy tu charakterystyczny średniowieczny klimat. Tłem i dopełnieniem tego kolorowego, sielankowego krajobrazu jest majestatyczna Etna, na którą warto popatrzeć, popijając włoskie espresso. Koniecznie należy wybrać się do teatru grecko-rzymskiego, skąd rozpościera się fantastyczny widok, między innymi na najsłynniejszy wulkan Sycylii. Pomysłem na udany dzień w Kalabrii będzie wybranie się do klimatycznych miasteczek znajdujących się w tym regionie. Najsłynniejszym z nich jest Tropea, której znakiem rozpoznawczym jest klif, na którym zbudowane jest miasto, a także znajdująca się poniżej tego klifu plaża, której centralnym elementem jest tak zwany kościół na wyspie, Santa Maria dell'Isola, który jest najchętniej fotografowanym miejscem całego regionu. Kolejnym miasteczkiem, do którego się wybraliśmy, jest Pizzo, gdzie warto przespacerować się wąskimi uliczkami, odwiedzić zamek aragoński z przepiękną panoramą na morze oraz spróbować lodów Tortufo z płynną czekoladą w środku. W naszej ofercie posiadamy wiele hoteli w Kalabrii i chętnie doradzimy Wam, który wybrać. Gdybyście byli zainteresowani podróżą do tego regionu, piszcie do nas na Instagramie i Facebooku. Tymczasem dziękuję za obejrzenie tego filmu, zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym odcinku Pomysłu na urlop.